Którą teraz, Maniek?
Dawaj szybko.
Ja nie mam.
Masz.
O ja nie Tutaj.
Spójrz tu. Pod tym drewnienkiem.
Tą deską?
Przed, nie, przed pierwszą deską, pod drewnienkiem.
Tu, tu, tu.
No,
Fagaś ty.
Prawo.
Czekaj, strzelę, strzelę. W tym miejscu, gdzie było, dobra?
Nie widzę, gdzie jest.
A ty masz tego questa?
No, tu. Widać strzał na desce.
No powinienem mieć chyba.
A odebrałeś go? Wziąłeś go?
Active. Obtain shotgun?
Nie, to nie to.
Nie no. Introduction może się nazywa, coś takiego. Nie wiem.
U tego.
U mecha... Nie, nie, nie.
Nie, to nie.
Rusznik.
Już gościa w okularkach.
to- No to jest chyba mechanik.
To mam.
Masz? Ale który? Rusznikarz czy prowadzenie?
Saving the mall.
I co tam masz napisane? Saving the